Wiesz, jak dawno temu? Wiesz, kiedy zespół X powstał? Będzie niedługo czterdziesta rocznica.
No. Nieprawda.
Podobno. Ja też mi się nie chciało wierzyć.
Lepiej nie, wie, lepiej nie wiedzieć.
Ale mówią, że będzie niedługo czterdziesta rocznica i czy pamiętasz ten moment?
X to jest tajemniczy zespół. <laughs> Tytuł wymyślił Andrzej Żuławski. No, od tego...
No ale wiesz, że Andrzej wiedział, że, to, że, że filmy X to są filmy pornograficzne?
Ja wiedział, ja jemu to...
On to specjalnie zrobił, tak?
Ja to nie wiedziałem, bo ja jestem głupi kompletnie.
Mhm. Mhm.
Ja nie wiem, myślisz, że to jest ze złośliwości?
Myślę, że on specjalnie to, tak, myślę, że tak.
O Jezus, nie, to nieładnie. No w każdym bądź <laughs> no w każdym bądź razie ta tajemnica, tajemnica X, tajemniczy był zupełnie gdzie indziej.
Nie, no to Andrzej, Andrzej, Andrzej musi być złośliwy, to już takiego ten. Mhm.
Mianowicie, że ja was nie znałem. To było pokolenie, to, byli, to była ta młodzież, która i, i wyszła z naszej szkoły i ty, przecież dlaczego myśmy się poznali? Bo Konwicki od razu powiedział, mówi, jak zakładasz zespół, obejrzyj Agnieszki Holland film, ona studiowała w Pradze, widziałem film, podobał mi się bardzo, obejrzyj film i będzie dobrze. No i tak się stało, obejrzałem, mnie się film spodobał i poprosiłem, żebyś się przyłączyła do nas. Ale prawdziwa trudność polegała na czym? Że wyście byli dziećmi rodziców, którzy o wiele bardziej byli zaangażowani w polską polityczną rzeczywistość niż ja. Ja zawsze gdzieś się tam migałem, no bo taka była moja rola i takie były moje możliwości. Tymczasem nagle się okazało, że ja nic nie mogę załatwić w tym zespole. Odma- każdy minister mi odmawia. No pamiętasz, przecież to, to jest nie do uwierzenia. Ale już nie chcę wymieniać nazwisk ministra, który mi to powiedział, ale pamiętasz, że ja poszedłem do niego, zaczęliśmy robić razem Człowieka z marmuru.
Z marmuru.
Najlepszy scenariusz, jaki miałem w życiu. Fantastyczny. I pamiętasz, jak zrobiłaś próbne zdjęcia z Radziwiłowiczem i kazałaś jemu opowiedzieć, skąd on przychodzi.